Siemano, jestem MineQess i witam was w moim świetnym filmiku z gry Minecraft pod tytułem Pewnego dnia w Minecraft, tak. Siemano, jestem MineQess znowu. A więc y, ogólnie mówiąc, będzie to seria, na której będę grał w Minecrafta, tak. W Minecrafta gram od, nie wiem, roku, y, może półtory. Yy, nauczyłem się grać, bo <laughs> moja pierwsza gra w Minecraft yy, to ziemianka plus nie wiedziałem, jak nic zrobić, na serio. Zrobiłem dwa drewna, przerobiłem na deski i nic więcej nie wiedziałem. Yy, no i postanowiłem, że zrobię sobie ziemiankę. No i zrobiłem szybko ziemiankę. No i tak wyglądał mój pierwszy raz w Minecraft, ale to będzie już dwusetny może Minecraft. No i nagrywam serię na YouTube, na specjalnym seedzie, który, nie save'ie, tylko seedzie, który znalazłem właśnie na YouTubie. Patrzcie, jakie góry. Fajne, świetne. Yy, a więc może zacznę od modów. Mam mody Ray Minimap. Yy, to chyba się już domyśliliście. Treecapitator. Yy, coś jeszcze? Nie wiem. Chyba tyle. Kurczę, deski wyrzuciłem. Chyba tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze, szczerze mówiąc. Nie wiem. Ewentualnie jak sobie coś przypomnę, to wam powiem. Mm. Tak szczerze mówiąc, to przed chwilą próbowałem nagrać ten odcinek. Teraz idziemy na bagna, ale niestety w tym odcinku przeszkodziła mi czarownica, którą tukłem i tukłem i mili, minął czas piętnaście minut, no i wiecie, nie mogę wrzucić wtedy filmu na YouTube, bo to będzie już za długo, prawda? No i musiałem sobie robić nowy film, teraz właśnie. Yy. No i teraz będziemy tukli owce, tak jak przed chwilą, zdobędziemy trzy wełny, yy, później <laughs> różne takie rzeczy. Szybko, dobra. Teraz szybciej, bo wtedy tukłem ręką i to trochę potrwało. Dobra, później jeszcze ubijemy świnki na mięsko. Mięsko. Dziecko, co jesz? Mięsko. A skąd masz? Przypełzło. Ha, ale suchar. Hmm, wilk. Szkoda, że nie mam kości, bo bym miał wilka, a wilk by mi pomógł w zdobywaniu różnych rzeczy, a poza tym pomógłby mi w pokonywaniu czarownicy, jakby jeszcze raz wyleciała z chaty.
Kurna. Dobra, trzeba mięso wziąć. Super. Dobra. Mięso! Do mnie moje mięso! Dobra. Na trzy hity. To nawet nieźle. Ej, mięso! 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 Dobra, dwa mięsa. Teraz trzecie mięso. O, nawet cztery mięsa. Fajnie. O, jeszcze będzie czwarta wełna. Sześć mięs. Dobra. Cokolwiek mamy. Więc jest dobrze. Tutaj zróbmy sobie od razu trochę drewna. Może znajdę gdzieś jabłka, bo na serio przed chwilą umierałem z głodu. No i miałem pół serduszka i musiałem jeszcze walczyć z tą czarownicą podłą. Masakra. Tu mam dużo grzybków, czyli grzyb, będę robił zupki grzybowe. Yy, bo to się w sumie najłatwiej chyba robi. Jeśli mam dużo grzybów oczywiście. To to jest najlepszy pokarm. Jabłuszko! Masło. Jabłuszko. Dobra. Więc dojdziemy do domku i zakończymy ten odcinek. Mm. Proszę was, y, nie, żebym znowu jakoś coś tam... O kurna. Dobra, y, kończymy ten odcinek. Ja jestem MineQess i żegnam się z wami. Na razie.